Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Chciałbym ci coś pokazać. Coś, co jest nad moją głową. Dokładnie jest to dzwonnica, ale ojejku, jest krzyż, ale gdzie jest dzwon? Nie ma dzwonu. No właśnie. To jest taka dzwonnica bez dzwonu. A co to <laughs> znaczy, że ona nie dzwoni? Dokładnie jest tak, że moi bracia zostawiają ten klasztor. Jeden tutaj zmarł, drugi został przeniesiony, no i niestety nie będzie tutaj więcej klasztoru. Ale do czego zmierzam? Jeżeli powołaniem dzwonnicy jest dzwonić, a nie ma tutaj dzwonu, to znaczy, że ta dzwonnica do niczego nie służy. Dzwon normalnie służy, żeby dzwonić, kiedy jest 12 w południe, dzwoni się na Anioła Pańskiego, dzwoni się, kiedy jest pogrzeb, kiedy jakaś ważna uroczystość. A ta dzwonnica nie będzie już dzwonić, nie ma dzwonu. Bo sercem dzwonnicy jest dzwon. I co jest moim sercem? Moim sercem? Moim sercem. Co jest moim sercem? No bo też jest coś, co bije w moim ciele, w mojej piersi. No to jest serce, ale ważne, ważne jest to, żebym ja poruszał dzwonno moje życie, żebym dzwonił w dzwonnicy mojego życia dzwonem modlitwy. W klasztorach bardzo często właśnie kiedy dzwoni dzwonek, idziemy do kaplicy na modlitwę. A nie o to chodzi, żeby w moim życiu dzwonił faktycznie jakiś dzwonek, który będzie bardzo przeraźliwie wdzierał się w moje uszy. Chodzi raczej o to, żeby był taki wewnętrzny dzwon, który będzie łagodnie zapraszał mnie do modlitwy. A wtedy będzie rozbrzmiewała właśnie ona, ta modlitwa. Będzie też innych zachęcała do tego, żeby wypełnili swoje powołanie modląc się. Tak sobie porozważałem o tym właśnie miejscu dzwonnicy bez dzwona. Jeżeli ci się przyda, to dobrze. Mi się przydało. I na koniec jeszcze załączę zdjęcie, kiedy tutaj był dzwon. Życzę ci, żebyś był taką dzwonnicą z dzwonem, która będzie innych zapraszała do tego, by skierowali swoje serce ku Panu Bogu. Pozdrawiam cię, Santa Severa. Pokój i dobro.